Ten gość to prawdziwy gluteus maximus.
Cześć, Bobert, co robisz?
Siedzę w internecie, największym zbiorze wiedzy na świecie. Może też się połączysz?
O, dzień doberek, czy to internet?
Masz kliknąć na ikonę.
Y, masz kliknąć na ikonę. Co to jest ikona?
Matko, to jedyne, co masz na ekranie.
Przecież wiem. Wow! <laughs> Ale odjazd! Już się wczuwam! Szybko się to człowiek uczy! Co się stało?
Pamięć ci wysiadła, zawiesiłeś się, musiałem cię zresetować.
Ej, no weź! W tej bibliotece musi być coś, od czego ludzie mądrzeją.
Ależ to jest dobra książka!
Chcę wypożyczyć tę piękną książkę.
Książka, książka, hm, książka.
Książka!
No tak! Wszyscy oglądają książki. Hej! Cii. Hej! Cii. Hej! Cii. Mam zepsutą książkę. Długo się na nią gapiłem i nie jestem mądrzejszy.
Ach, na książki się nie patrzy, czyta się.
Cii. Tu się przecież pracuje. Dobra, mózg, zacznij czytać. Żyła sobie raz.
Dosyć! Wynoszę się stąd. Nie wyrobię. Idę na telewizję.
Hej, dokąd się wybierasz?
Nie umawialiśmy się na to, zwalniam się.
Nie możesz się zwolnić. Bez mózgu nie zdam testu kompetencyjnego. Proszę, potrzebuję cię.
W życiu nie zdamy. Głupi jest.
Więc, więc zrobię tak, żebyś był mądry. Jak Darwin.
E, przepraszam, zdaje mi się, że masz e, trochę tuszu na twarzy.
Jesteś pewien, że nie potrzebujesz niczego więcej?
Proś o co chcesz.
A mogę... Mogę dostać puszkę coli?
Richard, do lodówki!
O, żelkowe misie! Tylko te żółte!
Jasne!
A, na pewno nie ma pani innych ubrań, pani Watterson?
Kochanie, mów do nas mamo i tato.
Czytaj!
Nie mogę.
Czytaj!
To jest za trudne, nie dam rady.
Czy ty musisz wiecznie być takim gamoniem? Tyle razy wymyślano cię od najgorszych. Nie pamiętasz?
Kolejna pała, ty ptasi muszczku!
Jestem gotowy.
Udowodnij to.
Chłodzia!
To chyba trochę potrwa.
O!
Nie miałem wiele w głowie, nie, więc wszystko szło mi raczej źle. Problemy gniotły mnie każdego dnia. Sięgnąłem prawie samego dna. Aż pękło coś w mym mózgu raz. Powiedziałem, że już walczyć czas. Choć to jest raczej stres, wierzcie mi, tak musi być. Myślenia więc włącz już to, a do przodu zrobisz wielki krok, więc myśl już dziś. Tylko tak przed życiem można iść. Największych mędrców zepchnę w cień. Za myślenie już w końcu wziąłem się. Myśl, myśl, myśl. Najlepiej już dziś.